Schudłeś troszeczkę. Tak ciężko było?
Schudłem, rzeczywiście. No ja pewnie jeszcze będę trochę chudnął, dlatego że no 2 lata nie startowałem, więc przybrałem trochę na wadze. Myślę, że ten proces powracania do sportu jeszcze chwilkę będzie trwał. W każdym bądź razie no Dakar to była niezła dla mnie lekcja. Jestem szczęśliwy, przejechałem, jedzie mi się świetnie. Czas będzie zaraz na większy gaz.
Ciężkie były te początki po tej przerwie, prawda, po tych kontuzjach, te pierwsze kilometry ciężkie były?
Tak, zwłaszcza ten trzeci dzień, drugi dzień jak padał deszcz, nie układał mi się ten rajd kompletnie na początku. W każdym bądź razie z dnia na dzień jechało mi się coraz lepiej. Co prawda byłem w tej trzeciej, czwartej dziesiątce, gdzie jest pełno kurzu, ciężko się przebić, ciężko jakiekolwiek zdobyć pozycję. Jeszcze po tak długiej przerwie nie miałem takiej pewności, żeby wjeżdżać tam z prędkością ponad 100 na godzinę w kurz, jak nic nie widzę, więc wolałem ten rajd przejechać bezpiecznie. Niemniej jednak był to dla mnie najtrudniejszy Dakar. No, 3 lata nie byłem sprawny na tyle, żeby jechać w Dakarze, teraz się udało.
No właśnie, jakbyś porównał tą pozycję i osiągnięcie mety z twoim 9. miejscem.
Tego się nie da porównać. No, wtedy jak człowiek jest dobrze przygotowany, wszystko wydaje się łatwiejsze. Teraz było wszystko dużo trudniejsze, ale pod koniec rajdu już było coraz lepiej, więc ja ten start traktuję, że jechałem dla drużyny, jechałem też dla siebie na przyszłość.
Czy znasz bardziej twardszego człowieka od siebie?
No może poza barkiem, który jest tytanowy, no to myślę, że jest wielu twardych ludzi na świecie.
Marek, ale teraz jesteś twardszy niż Atacama. W końcu udało ci się ją pokonać, w końcu udało się Copiapo pokonać.
No rzeczywiście i na rajdzie, na Mistrzostwach Świata miałem tam kłopoty, 2 razy odwiedzałem szpital w Copiapo i to właśnie to miejsce kosztowało mnie w życiu najwięcej zdrowia, więc teraz bardzo się cieszę, że mogę jechać, że przejechałem Atakamę. Co prawda starałem się jechać spokojnie, bo może jakieś tam nie tyle złe duchy, co ukształtowanie terenu nie było dla mnie najbardziej korzystne. W każdym razie przejechane, zaliczone, teraz jedziemy dalej. Do Afryki.